Problem polegał tylko na tym, że akurat zwolniła nam się lokata i milion złotych wrócił do, do urzędu. No i tak de facto i, no, byliśmy zobligowani prawie że ulokować. No pech chciał, że w tym momencie otrzymaliśmy tą propozycję.
Pod koniec sierpnia do urzędu gminy zadzwonił mężczyzna podający się za doradcę finansowego z banku, z którego usług urząd korzysta, i zaproponował atrakcyjną lokatę. Urzędnicy poprosili go o przesłanie oferty pocztą elektroniczną. Oprocentowanie było na tyle wysokie, że przelali na wskazane konto milion złotych.
Rozmowę przeprowadziła pani skarbnik. Maila bezpośrednio również otrzymała pani skarbnik, przekazała do działu finansowego, do pani kierownik, która przygotowała przelew i ten przelew wysłała.
Śledztwo w tej sprawie prowadzi prokuratura okręgowa w Legnicy. Pieniędzy na razie nie udało się odzyskać.
Należy tutaj wskazać, że po pierwsze ta osoba właśnie podała się za pracownika tego banku, z którym gmina współpracowała od dłuższego czasu, bo od wielu lat. Następnie podano też adres mailowy łudząco podobny do tego adresu banku.
Grębocice dysponują w tym roku rekordowym budżetem i ubytek miliona złotych raczej nie odbije się negatywnie na sytuacji gminy. W urzędzie wyciągnięto jednak wnioski. Odbyło się między innymi szkolenie na temat cyberprzestępczości.
Procedury są, wszystko jest. Generalnie rzecz biorąc, yy, zawiniło prawdopodobnie zbyt duże zaufanie do banku, z którym się często współpracuje.
Wójt przestrzega inne gminy, aby nie popełniły tego samego błędu. Z naszych ustaleń wynika, że prób podobnych oszustw było więcej. Inni urzędnicy byli czujni i nie dali się nabrać na rzekomą lokatę bliżej samorządu, bo tak nazwali ją przestępcy. Grębocice, Andrzej Lampart.